Dzień dobry, Marcin Kiepas, analityk Tickmill. Za nami kolejny interesujący, troszeczkę gorący, ciekawy tydzień na rynkach finansowych i to pomimo, że zapowiadał się on raczej spokojnie, jako taki tydzień przejściowy, tydzień wyczekiwania na wyniki marcowego posiedzenia amerykańskiej Rezerwy Federalnej. Zamiast tego było całkiem ciekawie, sporo się działo. Obserwowaliśmy nowe rekordy na bitcoinie czy na dużych światowych giełdach. Jednocześnie wzrosły troszeczkę rentowności długu na świecie. W Japonii inwestorzy zastanawiali się, czy Bank Japonii zacznie wreszcie normalizować politykę monetarną. W Polsce złoty pozostawał mocny, aczkolwiek z tendencją, pojawiła się również tendencja i próba realizacji zysków. Lepsze nastroje obserwowaliśmy na warszawskiej giełdzie. Generalnie działo się całkiem sporo. Natomiast wydaje się, że tym kluczowym tygodniem marca będzie ten właśnie tydzień, kolejny tydzień, w którym napłynie sporo danych makroekonomicznych, w tym indeksy P M I, ale nie ma co ukrywać, to będzie tydzień pod znakiem banków centralnych, bowiem decyzje będą podejmowały te najważniejsze banki. I tak cała, mówiąc kolokwialnie, zabawa z bankami centralnymi, ze stopami procentowymi rozpocznie się w nocy z, z poniedziałku na wtorek. Wtedy decyzję podejmie Bank Japonii i Bank Australii. O ile Bank Australii stóp procentowych nie zmieni, to przy posiedzeniu Banku Japonii pojawił się spory znak zapytania. Inwestorzy zastanawiają się, czy po długim utrzymywaniu ultraluźnej polityki monetarnej Bank Japonii wreszcie tę politykę znormalizuje, wreszcie nieco, nieco ją zaostrzy. Najważniejszym wydarzeniem tygodnia będzie jednak nie decyzja Banku Japonii, ewentualna decyzja Banku Japonii czy, czy też decyzja Banku Australii, ale środowe posiedzenie F O M C, czyli decyzja w sprawie stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. I owszem, zmiana stóp procentowych nie jest prognozowana, co oznacza pozostawienie przez Fed stopy przedziału wahań dla stopy funduszy federalnych między pięć dwadzieścia pięć a pięć pięćdziesiąt. Natomiast istotne będzie to, co na konferencji po posiedzeniu powie szef Fed Jerome Powell, w tym przede wszystkim jak odniesie się do ostatnio publikowanych danych makroekonomicznych, zwłaszcza raportu o inflacji, która w lutym okazała się zarówno inflacja konsumencka, jak i producencka wyższa od prognoz, no i kiedy zasugeruje ewentualną przyszłą obniżkę stóp procentowych. W środę o stopach procentowych będzie również decydował Ludowy Bank Chin, a w naszym regionie Bank Czech. To jeszcze nie kończy tej epopei z bankami centralnymi. W czwartek dwudziestego pierwszego marca o stopach procentowych będzie decydował Bank Anglii i Bank Szwajcarii, a z mniejszych banków Bank Turcji i Bank Norwegii. Także ten kolejny tydzień zdecydowanie będzie stał i zdecydowanie upłynie pod znakiem banków centralnych. To będą te główne wydarzenia, wydarzenia rynkowe. Inne wydarzenia, inne dane będą jedynie tłem dla tych, dla tych decyzji. Sporo natomiast będzie się działo, sporo informacji makroekonomicznych natomiast spłynie z polskiej gospodarki i wydaje się, że tutaj ten czynnik lokalny, czyli ocena kondycji rodzimej gospodarki w kontekście najnowszych danych też będzie miał jakiś wpływ na, na, na rodzime aktywa, czy to na złotego, czy to na wycenę akcji na giełdzie w Warszawie. I tak w poniedziałek osiemnastego marca poznamy najnowsze dane o inflacji bazowej. Będzie to raport zarówno za styczeń, jak i za luty. Dzień później, w środę, zostanie opublikowana inflacja producencka, produkcja przemysłowa, dane o płacach i o płacach i zatrudnieniu w firmach, a także raport o koniunkturze konsumenckiej. W czwartek dwudziestego pierwszego marca inwestorzy dowiedzą się, jak w lutym kształtowała się sprzedaż detaliczna, a także poznają dane o produkcji budowlano-montażowej. Tydzień zamknie natomiast publikacja już dużo mniej znaczących, dużo mniej liczących się danych o koniunkturze gospodarczej oraz o podaży pieniądza. W piątek dwudziestego drugiego marca też agencja Moody's będzie podejmowała decyzję w sprawie ratingu Polski. Także ten zbiór, ten, ten katalog, zbiór danych z polskiej gospodarki, obok czynników globalnych, czyli omówionych wcześniej decyzji banków centralnych, powinien decydować o nastrojach, jakie będą i sentymencie, jaki będzie panował w relacji do dolara, czy też o nastrojach na giełdzie w Warszawie. Dziękuję za uwagę.